Jedziemy windą Schindler, nie wiem jaki model. W poprzednim odcinku nic nie powiedziałem, bo miała być zamknięty kanał przez Akta 2, ale jeszcze go nie wprowadzili, więc na razie będę tak sobie jeździł tymi windami. Niech napisze ktoś w komentarzu.
Piętro pierwsze.
Okej, nie jestem w stanie wytłumaczyć tego zjawiska, ale że to jest winda miejska, to będziemy sobie troszeczkę nią krócej jeździć. Na pewno jest bardzo fajny widok.
Piętro drugie.
Dobra, na chwilę wyszłem, ale zobaczcie sobie, jak na górze nie ma przeszklonego dachu, tylko nic nie ma. I sobie wracamy do windy. I tak jak mówię, jeszcze wjedziemy na pierwsze piętro, zerowe piętro. Teraz jedziemy zerowe, później wjedziemy na pierwsze, zerowe i zakończymy ten wręcz kozacki odcinek. Boże, oby się tutaj nie zatrzymała. Dobrze.
Poziom 0.
Akt 2 jeszcze nie wprowadzonego, to możemy się pobawić. Dobra. Zamykamy.
Piętro pierwsze.
Poznań, Mosir, Kościelna odjedzie z toru 52 przy peronie piątym. Pociąg Regio
Napiszcie w komentarzu, jaki to jest model Schindlera, a ja przypnę wam serduszko, tak.
Poziom 0.
No słuchajcie, mam nadzieję, że odcinek się spodobał. Zostawcie łapkę, suba. Tak jak mówię, Akta 2 jeszcze nie wprowadzone, więc kanał się jeszcze kręci. Cześć i pa.